Jeżeli zarabiasz 4000 zł brutto, około 2700 zł do ręki, wówczas oszczędzisz sam z pracodawcą i państwem mniej więcej 160 zł miesięcznie. Skąd te pieniądze? Przy 4000 zł brutto pracodawca wpłaca ci co miesiąc 60 zł. To twoja dodatkowa podwyżka. 80 zł dopłacasz sam. To 2% twojego wynagrodzenia. Mówimy o wpłatach minimalnych. Dodatkowo państwo za to, że oszczędzasz, za to, że nie wypisałeś się z PPK, wpłaca ci 250 wpłaty powitalnej po 3 miesiącach. Po każdym kolejnym roku oszczędzania dostaniesz z Funduszu Pracy 240 zł. To są twoje pieniądze. Miesięcznie, jeżeli zarabiasz 4000, oszczędzisz około 160 zł. Rocznie będziesz miał mniej więcej 2000 twoich pieniędzy po roku oszczędzania. Zostań w PPK, oszczędzaj swoje prywatne pieniądze po to, żeby móc z nich korzystać. Ja zostaję.
Zapraszamy do obejrzenia symulacji z zastosowaniem kalkulatora ze strony mojeppk.pl. Symulacje wzrostu oszczędności oparte są na szeregu założeń. Szczegóły na mojeppk.pl. Uwaga, są to tylko szacunki. Jeśli obecny dwudziestolatek zarabiający około 3000 zł na rękę zostanie w PPK, będzie mógł po 40 latach oszczędzania zgromadzić nawet 250 tysięcy złotych, z czego tylko około 70 tysięcy będzie pochodziło z jego wpłat. W wieku 60 lat jednorazowo będzie mógł wypłacić sobie około 62 tysiące złotych oraz pobierać dodatek do emerytury w wysokości prawie 1800 złotych miesięcznie przez 10 lat. Fajna kwota, prawda?
Pamiętaj, w PPK zawsze zyskujesz. Do twoich oszczędności dokłada się pracodawca i państwo. Możesz wypłacać środki kiedy chcesz. Najbardziej opłaca się, kiedy będziesz oszczędzał do 60 roku życia. Wtedy skorzystasz ze wszystkich benefitów. W szczególnych sytuacjach możesz wypłacać środki bez potrąceń wcześniej. Wypłacisz je wtedy, kiedy będzie przypadek losowy, choroby i to zarówno jeśli dotyczy to ciebie, jak i twojej żony lub dzieci. Wtedy 25% zgromadzonych oszczędności twoich prywatnych pieniędzy wypłacisz bez żadnych potrąceń. Możesz jeszcze wypłacać, jeżeli kupujesz mieszkanie, budujesz dom, masz taki plan. Natomiast jeżeli wypłacisz pieniądze na zakup nieruchomości, musisz je sobie zwrócić w ciągu 15 lat.
Jeszcze raz, podsumujmy. PPK to twoje dodatkowe pieniądze. Kiedy zostajesz w PPK, do każdej twojej złotówki drugą dopłaca pracodawca i państwo. To jest podwyżka. Musisz ją sobie zatrzymać. Dostajesz premię od państwa za oszczędzanie. Po 3 miesiącach za to, że oszczędzasz, dostaniesz 250 zł, a potem po każdym kolejnym roku 240. Wszyscy dostaniemy tyle samo. Zawsze możesz te pieniądze wypłacić i jeszcze dalej oszczędzać. Pamiętaj, zyskujesz niezależnie od tego, ile zarabiasz. Jeżeli zarabiasz mniej, proporcjonalnie wtedy oszczędzasz nawet więcej. Zostań w PPK, ja zostaję.